No żonki jak jest?
O, oj Jadźka, ty prosto nie do wytrzymania. Tuż jakby on całkiem nie pił, to na wsi raz, dwa się zmarnował.
Cześć, witam Was Luxon. Dzisiaj będziemy testować mocne trunki. A jak mocne trunki, to trzeba się przygotować. Trzeba ładnie wyglądać, bo whisky pije się ładnie. I wygląda się ładnie. Choć nie zawsze. Dzisiaj będziemy testować whisky, która trafiła do Polski po dużych, dużych perturbacjach wojennych. Przeszłość jej była bardzo szalona. Ale mamy ją w Polsce. Zobaczymy, czy jest dobra, czy może nie jest dobra. To się okaże. Ale będziemy mówić trochę o historii i smakować tej oto whisky. Whisky z Lwowa, czyli korzenie niegdyś polskie. Dziś to Ukraina. Jest tam wojna, ale wypijmy pod to, żeby to się wszystko skończyło jak najlepiej. Krótka historia tej whisky. Zobaczcie, jest to whisky Baczewski. Piękna etykietka. Piękna etykietka już się rzuca w oczy. Fajny papier, taki matowy, biały napis, złote, reszta złotych napisów, uwypuklonych fajnie, 1782 rok Lwów, rok założenia w Lwowie przez rodzinę Baczewskich, 43%, no wysoko, wysoko, wysoko. Kolor, jak widzicie w butelce, jasny, taki słomkowy, delikatny. No zobaczymy, czy to będzie wskazywać, że ta whisky będzie bardzo delikatna w smaku. Okaże się. Napisana krótka historia z tyłu. Z tyłu też ładna etykietka, pierwsza buteleczka, tak wyglądała. Butelka bardzo fajna, podoba mi się, ja lubię te butelki tego kształtu, takich krępych butli, bym powiedział. Już otwarta była kiedyś, ale możemy zobaczyć. Zobaczcie, jest nakrętka. No nie za bardzo mi się to podoba. Tego typu butelki są często właśnie zaopatrzone w fajny taki korek, ale niestety tu jest nakrętka. Nie wiem, czy to jest wynik taniości, produkcji, żeby było taniej, czy po prostu tak miał być. No ale tak to wygląda. No nic, no krótka historia. No, historia destylarni Baczewski zaczyna się we Lwowie w mieście Zniesienie w 1782 roku. I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie druga wojna światowa, bo już w pierwszych dniach II wojny światowej no, fabryka zostaje zniszczona przez nalot Luftwaffe, a później jeszcze rozgrabiona przez Sowietów, którzy pojawiają się na tych ziemiach. Słabe, słabe to szkoda. Destylaria nie przetrwała tego, zgruzowano ją całkowicie. Dopiero w 1956 roku spadkobiercy rodziny Baczewskich odzyskali prawa do znaku towarowego i wszystko znowu ruszyło. Ale na szczęście w 2011 roku w jednej z filii wiedeńskich odtworzono wódkę Baczewski. Wódka znowu zaczęła płynąć litrami, hektolitrami, a następnie w 2017 roku zaczęto ponownie produkować whisky. I później ta whisky trafiła do nas, później trafiła do mnie. Ha! Więc mamy Baczewskiego, mamy go przy sobie. Sprawdźmy więc, jak smakuje ta whisky. Na początek oczywiście czysta. Test czystej whisky, później będzie z kolą. Dla tych, co lubią z kolą. I zobaczymy, jak to wygląda. Powiem Wam tak, mocno alkoholowy na początek zapach, ale to jest początek. Za chwilę się okaże, co drzemie w tej whisky. Zaczynają wychodzić bukiety różne, takie słodkie. Powiedziałbym, że króweczki tu czuć. Chyba się nie mylę. Jest oleista taka na języku. Pozostawia taki pieprzny posmak. <clears throat> Dość mocna, gryząca. Myślę, że będzie się przebijała przez kolę w jakimś znacznym stopniu, ale to zobaczymy. Teraz mamy to z kolą. Sprawdzimy z kolą, jak smakuje. Zaraz zobaczymy. Fajnie, delikatnie dosyć. Kola tutaj też nadaje taki fajny, słodkawy smak. Ale mówię Wam, mimo wszystko, whisky to jest dosyć <laughs> takie oleiste. Na języku zostawia olej. Jakiś posmak taki bardziej krówek, takich cukierków. Nie ma kwiatów, bukietów. Słodkie, strasznie słodkie ogólnie i takie bardzo mocno pieprzne, jeżeli chodzi o samą. No z Pepsi można z kolą wypić, ale nie robi szału. Fajnie, że mamy tutaj polską whisky pochodzącą z Lwowa, że jakieś są tutaj korzenie polskie, teraz ukraińskie w sumie już też, bo jak w Lwowie kiedyś była, no to teraz to jest ukraińskie miasto. Ale fajnie, że tutaj coś Polacy robili, że mamy to teraz u nas na półkach sklepowych. Ale mówię Wam tak, na 10 dałbym 4 punkty, więc nic ciekawego. Jednak wolę irlandzkie whisky najbardziej, szkockie, a ta polska, no coś ciekawego, można sprawdzić. Baczewski. Także co, whisky Baczewski, ocencie sami, zobaczcie. Dla mnie to nie jest jakiś szał. Dobre, można sprawdzić. Polska ręka, ukraińska dusza. Pozdrawiam. Luxon, mocne trunki.
No, kończcie flaszkę i do domu.
Wasze zdrowie.
Choć troszkę musowo.